Jak chcesz, to możesz sobie sprawdzić.
Co?
O. Biegnę, jolo bitch, pierwszy wystartowałem. Muszę mieć miecz ognia. Mam miecz, o, ale rzeczy. Fuck. Dobra, uciekamy, jolo. Chodź.
Dobra, biegnę za tobą.
Ale przez tego live'a mam lagi.
Ja też.
Ale jakoś są.
Ale wyrabiam. Tu gdzieś była skrzynka, pamiętam. O, właśnie tam jest.
Idę na solówę z jakimś typem.
Okej.
Mam potę. No wiedziałem, jakiś nubek przyjdzie sobie tam i będzie czekał. To jolo na niego. Bitch go, chodź tu. O, ty masz po... Ej, nie tym mieczem, nie tym mieczem. A, co jest? Lol. Lol.
Pomóc ci?
Spoko, ja się sam z nim klepę. Czemu nie mogę go klepać? Co to za lagi? Aha. <gasps> Nie, rzuciłem! Sypnął.
Żyjesz?
No żyję tutaj, nie?
Okej, no.
Idę po prostu sprawdzać skrzynki.
Coś tu jest. Au, ten z łuku.
To idź go zabij.
Ale ja go nie widzę. A tam jest.
Aha. No widzę, ktoś strzela. A to ty strzelasz. <gasps> Ej, drugi koleś idzie. Ej! Okej, soj, soj, soj.
Okej.
Ale mu zrobiła oszusta. Dobra, soj, ej, soj do nich, soj, soj. So, ale nas jest tylko... Soj, soj, typy. Chodź klepać. Klepaj tamtego typa, no chodź tu. Ej, no bo ja tu sypnę.
No ja próbuję, tylko że...
Jak to zrobię? Czemu ich nie mogę klepać? What the fuck? A ma złoty, zapomniałem, ma złoty mieczyk.
Ale ten serwer jest zlagowany.
Sypnął. I drugi sypnie? Sypnie. Easy. Orka.
No.
Ej, lagi. Aha.
No. Na tym serwerze są lagi.
Patrz. Dobra, idziemy. On już ma pewnie z HP jeden.
Ja padłem jakby to, nie?
A ja nie. Ja idę kolejnego zabić.
No właśnie ten gościu mnie zabił.
No to ja idę go zabić. No nie, deathmatch! Ja walę, ja chciałem się... Jolo. Kurna. Jest.
Fuck.
Na górze czy gdzie?
Jestem na dole. Nie, ale sypnę. Na pewno. Sypnę. Wiedziałem, bo wpadłem. Kurna. Logi. Nigdy nie miałem takich logów. Wyłączam chyba.